Move your hands up and shake your body to the right. I feel the rhythm. I feel the rhythm of the night. Move your hands up and shake your body to the right. We got the power to dance all day and every night. Move your hands up.
Dzień dobry, cześć, czołem, witajcie w Pit Stop. W dzisiejszym odcinku wymaluję tą maskę w tym terenowym samochodziku. Jeszcze na dodatek, o, tutaj można zobaczyć odpadający bezbarwny. Trzeba będzie to wszystko wyczyścić, położyć podkład i polakierować baza plus bezbarwny. Otwórzmy sobie maskę. Jakby tutaj ściągnąć dwie śrubki. Tutaj cyk, tutaj też dwie. Dobra, odkręcamy. Cyk. Tutaj odepniemy sobie wężyk od spryskiwaczy. Tutaj kolejne śrubki. I ściągamy maskę. Ja tutaj już wyczyściłem sobie papierkiem czterysta. No myślę, że jeszcze troszkę przelecę, odtłuszczę i będzie można zapodkładować. Więc tak, ja sobie zapodkładowałem i już podkład przeleciałem papierkiem osiemset na mokro. Niestety tutaj jeszcze takie mikrowżerki widać. To by trzeba było albo spolerować, albo jeszcze jedną warstwę podkładu. No ja tylko spoleruję delikatnie i to znaczy zetrę i będę lakierował. Już polakierowałem, niestety nie nagrywałem tego, ale efekt widzicie na filmiku. Tutaj zlewka, tutaj zaraz też zleweczka, nie wyszło mi to najlepiej. Tutaj nie dolałem bezbarwnym, ale jest nie najgorzej. Jeszcze kiedyś, o, teraz tę lampę wypolerujemy. Zaczynam papierkiem pięćset na mokro.
No, ładnie schodzi żółte.
Druga lampa tak samo. Następnie papierkiem osiemset na mokro. Analogicznie drugą też lampę, drugą. Następnie przelecę papierem tysiączką na mokro oraz tysiąc pięćset na końcu. Analogicznie później drugą lampę. Trzeba dobrze zamoczyć i jazda.
Teraz wezmę sobie polerkę oraz użyję pasty G trzy i będę polerował lampę. I zaraz zobaczycie efekt końcowy. Dobrze, trzeba rozsmarować. I jazda. O, dobra, teraz. Już można zobaczyć zarysy ładnej lampy. Popatrzcie. No, różnica jest ogromna. Lecimy z drugą lampą. Już można zobaczyć zarysy ładniejszej lampy. Niestety lampa, to znaczy klosz, jest brudny od środka, więc nie będzie takiej, takiego efektu wow. Ale i tak jest nieźle. Tak prezentują się lampy po polerowaniu. Tutaj jest taka jakby, nieważne. Ta jest bardzo ładna. Super ekstra klasa. Cały przód ubrudzony, ale to się umyje. Także dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Cześć.